Standardowo rozpoczniemy od grupy A, gdzie Grudziądz walczył z Kielcami. Tutaj wynik jednostronny 16-1, wynik równie jednostronny, ale zaskakujący, bo rzadko coś takiego się zdarza. Katowice pokonują Wodzisław 16-0. Ale mieliśmy też okazję, aby śledzić pojedynki bardziej wyrównane, gdzie Ostrów Wielkopolski walczył z Rybnikiem. Tutaj wynik 16-14 i ten mecz był naprawdę niesamowity. Oraz Poznań mierzył się z Wrocławiem. Tutaj mieliśmy remis, wynik 15-15, a tych bliskich starć prawie remisowych akurat w tej siódmej kolejce nie brakowało. W grupie B na szczycie jest cały czas Szczecin oraz Gniezno. To są dwie drużyny, które mają dokładnie tyle samo punktów, aż 18. Po rozegranych 7 spotkaniach notują tylko i wyłącznie jedną porażkę. A więc tutaj do samego końca walka o to pierwsze miejsce, mam wrażenie, że nie ustanie i dopiero w jednej z tych ostatnich kolejek, czyli albo za tydzień, albo za 2 tygodnie będziemy mieli okazję przekonać się, kto sięgnie po tytuł mistrza grupy B, chociaż gdzieś tam za plecami jest Olsztyn, walczy jeszcze dzielnie Toruń. W tej siódmej kolejce Szczecin walczył z Opolem, tutaj wynik równie jednostronny 16-11, ale ja wspominam o tych remisach i tutaj zdarza nam się kolejny, bo Olsztyn z Częstochową, wynik 15-15. Wałbrzych walczył z Płockiem 16-2 i Toruń podejmował Łódź 16-11. To starcie mieliśmy okazję śledzić na streamie, a więc jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej, zapraszam Was na Twitcha Esports Association, gdzie zdecydowanie więcej tych nagranych spotkań jest do prześledzenia. A my przechodzimy do grupy C, gdzie mieliśmy okazję śledzić niesamowite spotkanie, bo Tychy walczyły z Gdańskiem. Czyli mecz na samym szczycie, dwie drużyny mające dokładnie tyle samo punktów mierzyły się ze sobą, no i w tym przypadku jednak Tychy wynikiem 16-10 pokonały Gdańsk, mimo że Gdańsk zaczął naprawdę nieźle, no to wszystko potem odwróciło się o 180 stopni. Tutaj również walczył Rzeszów, 16-9 pokonał Gorzów Wielkopolski, Nowy Sącz i Starogard Gdański 16-12, Bielsko-Biała pokonuje Leszno 16-13 i to wszystkie pojedynki, które mieliśmy okazję rozegrać. W grupie D, no przed nami również było niesamowite starcie, gdzie mistrzowie zeszłorocznej edycji Kraków walczył z Białymstokiem, no i zdziwienie może być wielkie, ale Kraków jednak przegrywa, więc w tym momencie Białystok na miejscu numer 1, 21 punktów, 18 ma Kraków na miejscu drugim, gdzieś tam na miejscu trzecim będziemy mieli Radom, punktów 14, no ale Radom już bez większych szans, aby wskoczyć na miejsce lidera. Jeszcze Kraków teoretycznie jakieś szanse ma. O tym przekonamy się już w najbliższym tygodniu, poniedziałek, wtorek. Zapraszam Was standardowo od godziny 15.